Armia Krajowa powstała 14 lutego 1942 roku. Była organizacją konspiracji wojskowej inną niż wszystkie.
Za główny cel miała wybicie się na niepodległość.
Była nie armią z poboru, tylko armią ochotniczą.
To są zwykli obywatele Rzeczpospolitej Polskiej.
Żołnierz Armii Krajowej był żołnierzem młodym i żołnierzem nieostrzelanym.
Ciemną nocą przychodzono do domu, wyciągano broń i
Do historii przeszły takie akcje jak akcja pod Arsenałem.
W Armii Krajowej swoje miejsce miały także kobiety. Do szeregów podziemnego wojska wchodził element rozpolitykowany, ale był jeden wspólny mianownik, który ich łączył, to znaczy walka o niepodległość Polski, walka o niepodległość i całość Polski.
To dzięki działalności Armii Krajowej społeczeństwo polskie mimo szalejącego terroru wytrwało przez 5 lat okupacji niemieckiej w postawie godnej, w postawie stałego oporu wobec szalejącego niemieckiego, a później sowieckiego terroru. To właśnie jej zasługa.
Mija 80 lat od decyzji o przemianowaniu Związku Walki Zbrojnej na Armię Krajową. Historia tej organizacji, mimo upływu lat, ciągle kryje wiele zapomnianych, czy też może nieodkrytych historii.